Good morning, good morning, good morning, good morning. Witam Was na kolejnej kawie z Mikrutem, odcinek czterdziesty pierwszy tym razem. Już od czterdziestu jeden tygodni spotykam się z Wami co tydzień, żeby pouczyć Was trochę angielskiego, pomotywować, poopowiadać o nauce języków. No i przede wszystkim sprawić, żebyście czegoś fajnego i porządnego się nauczyli. Jak zwykle kawa z Mikrutem oglądacie dzięki Kawa i inna historie. To jest kawa, którą mamy z naszego Co Ludzie Powiedzą kafe. Coś może być nie tak dzisiaj ze światłem, bo coś się chyba mi psuje lampa i będę musiał ją niedługo wymienić. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak brzmieć trochę bardziej naturalnie, tak jak native speakerzy. Poznacie dzisiaj dziesięć różnych zwrotów, które usłyszycie z ust native speakerów, a który, o których nie przeczytacie w żadnym podręczniku do nauki języka angielskiego. No to jedziemy. A jeszcze tylko wspomnę, że już od przyszłego tygodnia ruszamy z nowymi kursami w Co Ludzie Powiedzą, więc jeżeli boisz się mówić, chciałbyś, chciałabyś rozwinąć swoje umiejętności konwersacyjne, pouczyć się więcej słówek, ogarnąć gramatykę w mówieniu, ponieważ my na naszych kursach skupiamy się w osiemdziesięciu procentach na szlifowaniu nauki mówienia, to jeszcze masz czas, żeby wejść na co ludzie powiedzą kropka co i dołączyć do y, naszego kursu. Tutaj podaję Wam link. Oczywiście na koniec tego odcinka również poleci kod zniżkowy na te kursy, sześć procent zniżki będzie można zgarnąć. E, pod koniec podam Wam kodzik, trzeba będzie wysłać es em es a na numer pięć trzy jeden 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 zero zero jeden jeden, by zgarnąć sześć procent zniżki na kursy w Co Ludzie Powiedzą, które ruszają już od przyszłego tygodnia. Pierwszym zwrotem, numer jeden, to jest I'm good to go. I'm good to go oznacza jestem gotowy, czyli takie I'm ready to leave or to start doing something. Jestem gotowy, żeby coś zrobić, coś wykonać, żeby gdzieś pójść, żeby wyjść. I na przykład możemy powiedzieć, ok, so all you need is a brolly. Wszystko, czego potrzebujesz, to parasolka and you're good to go. I możesz iść. Albo na przykład inne, inne zdanie. Check for holes and tears, czyli sprawdź, czy masz jakieś dziury i rozdarcia. Patch them up if needed, zaszyj je, jeżeli będzie taka potrzeba, and you're good to go. Inny przykład. As long as you have a U S B three zero port, you're good to go. Czyli to you're good to go to nie tylko tyle oznacza, że możesz już iść, jesteś gotowy, ale to też oznacza, że jesteś przygotowany z zakresu jakiegoś mm, posiadania czegoś. Czyli na przykład o ile tylko masz port U S B trzy zero, to możesz już działać. O, w ten sposób. I've got all the tools and supplies I need, so I'm good to go. Mam wszystkie narzędzia i wszystkie materiały, które potrzebuję, więc jestem gotowy, mogę się zabierać za robotę. Zwrot numer dwa to jest I'm on it. I'm on it, czyli I'm actively dealing with a problem or with a job already. I to I'm on it to jest takie już nad tym pracuję. To jest tak ogólnie używane, jeżeli Jeżeli pracujemy już nad jakimś zadaniem, nad wykonaniem jakiegoś zadania i ktoś przychodzi, ej, a pamiętasz, żeby zrobić to i to, a wy już pracujecie nad tym, no to powiecie I'm on it, I'm on it. E, czyli to zazwyczaj sygnalizujemy to, żeby ktoś się nie martwił, ponieważ my już zajęliśmy się tym problemem. Czyli na przykład e, przychodzi do was szef i mówi we need to, you need to get the, we need to get this done by Friday. Musimy się tym zająć do piątku. A wy mu wtedy odpowiadacie don't worry, I'm on it. Nie martw się, już nad tym pracuję. Inny przykład, we need to order the cake for Kate's name's day. Musimy zamówić ciastko na imieniny Kate. Don't worry, I'm on it. Nie martw się, już nad tym pracuję. Zwrot numer trzy to jest how come. I how come to oznacza jakim cudem, jakim cudem. E, nic tutaj nie użyjemy z wonder, what a wonder, e, how wonder, what kind of wonder, nie. Powiemy how come, jak to możliwe, jakim cudem. I przykładowe zdanie, przychodzi do was na przykład kolega i mówi, jeżeli jesteście mężczyzną, so, if you are not a henpecked husband, no to jeżeli nie jesteś pantoflarzem, how come you always wear what your wife tells you to? Jakim cudem zawsze ubierasz się w to, w co każe ci twoja żona, jeżeli nie jesteś pantoflarzem? Inny przykład. Jakim cudem nie dołączyłeś do nas na przyjęcie wczoraj? Dlaczego, nas, dlaczego cię wczoraj nie było u nas na przyjęciu? How come you didn't join us yesterday? Oh, sorry, I was ill. Przepraszam, ale byłem chory. I inny przykład. Your clothes are soaking wet. Twoje ubrania są przemoczone. How come? Jakim cudem? Dlaczego? I odpowiedzieć można because I was caught in a storm. Ponieważ zostałem złapany y, przez burzę. To znaczy złapany przez burzę. No, zaczęło padać. Zwrot numer cztery to jest give it a shot, czyli spróbować coś. I to myślę, że nie ma zbyt wielkiej filozofii w tym, e, w tym wyrażeniu. Po prostu pokażę wam kilka przykładów. I have never eaten shrimp, but I will give it a shot. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy w restauracji, nigdy nie jedliśmy krewetek. No i przynosi nam e, kelner przystawkę, tak bardzo polecał, albo mówi, że te, te, te krewetki są takie bardzo dobre, wy nigdy nie jedliście krewetek i powiecie I've never eaten shrimp, but I'll give it a shot. Czyli spróbuję, <laughs> po prostu. I'll give it a shot. I have never been very good at playing the piano, but I'll give it a shot. Nigdy nie umiałem zbyt dobrze grać na pianinie, ale spróbuję. I'll give it a shot. She has never organized a party for so many people, but she said she would give it a shot. Czyli ona nigdy nie organizowała przyjęcia dla ty, tak wielu ludzi, ale powiedziała, że spróbuje to zrobić. Zwrot numer pięć to jest give, give it a rest. Cały zwrot give it a rest jest używany po to, żeby ktoś przestał coś robić. Na przykład ktoś coś biadoli nad czymś, tak jak ja dzisiaj nad lampą. To moglibyście mi napisać, oh, just give it a rest. Czyli weź już, daj se spokój, weź już, daj se siana. Give it a rest, I don't want to hear it. Innym przykładem może być, jeżeli ktoś nad czymś się tak bardzo długo zastanawia i was to już irytuje, że ktoś tak długo nad tym myśli, to możecie powiedzieć, you know, I think it's time to give it a rest. Czyli myślę, że już czas, żeby dać temu odpocząć, czyli zostawić to W chorobę. Kolejnym zwrotem, zwrotem numer sześć jest can't make it. I tak jak pre, możliwe, że pamiętacie z innych e, odcinków Kawy z Mikrutem, e, mówiłem Wam, że często można pomijać ten podmiot w języku angielskim, jeżeli mówimy o osobie, o pierwszej osobie liczby pojedynczej, czyli I, na przykład I have I haven't seen John today, no to można powiedzieć haven't seen John today. I can't make it to jest dokładnie przykład tego samego zjawiska. I can't make it. I can't make it oznacza, że niestety nie dam rady. I I can't make it to jest praktycznie równoznaczne z I can't attend it. Troszeczkę taką bardziej grzeczną formą can't make it, I won't be able to make it. Jeżeli ktoś na przykład e, zaprasza Was na wakacje, na Ibizę, wasi przyjaciele organizują wycieczkę na Ibizę, no ale wy coś tam się wydarzyło, nie możecie pojechać i mówicie: Sorry, I can't make it to Ibiza this year. Przepraszam, ale nie dam rady pojechać na Ibizę. I can't make it to Ibiza this year. Sorry, I can't make it today. Przepraszam, nie dam rady dzisiaj. I can't make it today. If you can't make it before February the first, then I don't want to know how you will end up. Jeżeli nie uda ci się tego zrobić, bo I can't make it to też znaczy nie uda ci się komuś czegoś osiągnąć. To nie tylko znaczy uczęszczać na coś, przyjść na coś, pojechać gdzieś, ale coś osiągnąć, coś zrobić. I tutaj idealny przykład. If you can't make it before February the first, jeżeli nie uda ci się tego zrobić, tego osiągnąć do pierwszego lutego, then I don't want to know how you will end up. Więc nie chcę wiedzieć, jak skończysz. I'm sorry, I can't make it on time i I can't make it in time. Jest taka drobna różnica tutaj znaczeniowa pomiędzy in time a on time. Jeżeli powiemy zdanie typu I can't make it in time for the beginning of the meeting, to to będzie oznaczało, że prawdopodobnie się spóźnię, ale przyjadę. So I can't make it in time for the beginning of the meeting, but I should be able to get there before it ends. Natomiast jeżeli powiemy I can't make it on time, to w ogóle nawet nie ma sensu wychodzić z domu. Czyli I can't make it on time to będzie znaczyło, że nie przyjadę. I can't make it in time to będzie znaczyło, że się spóźnię, ale przyjadę. Ok, zwrot numer siedem. Zwrot numer siedem. Jeżeli Wam się podobają te zwroty i uważacie, że są przydatne, fajne, to dajcie serduszko albo kciuka w górę na Facebooku lub na Instagramie. Będzie mi bardzo miło, a algorytm to rozpozna jako coś wartościowego, coś, co warto gdzieś dalej promować, warto gdzieś dalej udostępniać, no bo niestety tak to działa na Facebooku, że w momencie, gdy mało osób lajkuje, mało osób komentuje, to algorytm uznaje, że coś jest do bani i pokazuje to mniejszej liczbie osób. A przecież zależy nam na tym, żeby jak największa liczba osób to obejrzała, bo sharing is caring. Dziękuję bardzo za te serduszka. Ok, fair enough. Używamy tego, żeby przyznać, że coś jest Że coś ma sens lub jest do zaakceptowania. I tutaj bardzo ważnym jest, e, bardzo ważną i ważną jest wymowa, pronunciation, ponieważ nie powiemy fair enough, tylko połączymy to bardziej. To też o tym gdzieś kiedyś wspominałem, o linking words. Był taki odcinek, jak rozumieć lepiej native speakerów. Tak? Czyli jak poprawić rozumienie ze słuchu. Coś takiego było gdzieś jeden z pierwszych moich odcinków, ale w każdym bądź razie to jest fair enough. To r, fair enough, fair enough. Ok? To jest połączenie, to nie jest fair enough, tylko fair enough. Ok, i w, używamy tego w momencie, gdy chcemy e, potwierdzić, że coś, co ktoś powiedział, jest, ma sens e, do pewnego stopnia, ale prawdopodobnie istnieje pewne jeszcze niedopowiedzenie. Czyli tak jakby ktoś coś chciał powiedzieć, ale ugryzł się w język i powiedział: ok, fair enough. E, czyli na przykład e, zdanie. If you don't like it, fair enough, but that's hardly a reason to bury the whole thing. Czyli jeżeli to ci się nie podoba, okej, okay, niech ci tam będzie, fair enough. Ale to nie jest powód, żeby w ogóle całą rzecz pogrzebać i e, żeby, żeby z tego tak w stu procentach zrezygnować. Fair enough. You didn't have loving parents, but your childhood is over now. No dobra, już okej, wystarczy, fair enough, rozumiem, e, akceptuję to. Nie miałeś kochających cię rodziców, ale twoje y, childhood, twoje dzieciństwo już dawno się skończyło, ok? Czyli czas przejść dalej. To to jest właśnie takie fair enough. I can't make it to, a to your party tonight. I'm really sorry. Ok, fair enough. Czyli okej, no dobra, rozumiem, jak sobie tam teściowa życzy. E, jest to świetny też sposób na przerwanie kłótni, to fair enough. Jeżeli ktoś coś mówi i e, my nie chcemy się kłócić, na przykład ktoś przychodzi i mówi: I love law and justice, kocham PiS. Ale you love law and justice. Okej, fair enough. No dobra, niech ci tam będzie. Jak sobie tam chcesz, jak sobie teściowa życzy. Dobra. Numer osiem. E, zwrot numer osiem to jest I better. I better. E, tutaj Londyńczyk nam bardziej powie I better, ponieważ e, Londyńczycy, szczególnie ci ze wschodniego Londynu, obcinają nam T, to jest tak zwany glottal stop, czyli połknięcie literki głoski T, czyli I better, I better. Tak samo jak water, button, e, czyli woda, guzik, cotton, czyli cotton, bawełna, ale to nie o tym. I better. I better, czyli myślę, że lepiej będzie, jak coś zrobię, jak coś się stanie. I to jest taki trochę średnio poprawny angielski, ponieważ w super poprawnym angielskim powinniśmy powiedzieć I had better albo I'd better. I to I better to jest takie bardziej lazy, takie bardziej uliczne i takie bardziej od niechcenia.
I better. Oczywiście w mowie raczej nie usłyszycie tego, bo skąd to się wzięło? No to się wzięło z tego, że tego d i tak nie słychać, jak mówimy szybko I'd better. E, więc dlatego ludzie to bardzo często opuszczają. I better say no comment. Lepiej, żebym tego nie komentował. I better say no comment. You better say something when he arrives. Lepiej by było, lepiej dla ciebie, lepiej by było, żebyś coś powiedział, jak on przyjedzie. To jest taka bardzo mocna rekomendacja. It's raining outside. You better take a coat or you better take a brolly. Pada, więc lepiej będzie dla ciebie, jak weźmiesz sobie płaszcz lub parasolkę. Zwrot numer dziewięć. I couldn't care less. I również można, tak jak wspominałem wcześniej, można obciąć to I, ponieważ w mowie potocznej można obciąć pierwszą, podmiot pierwszej liczby, pierwszej osoby liczby pojedynczej. I zamiast mówić I couldn't care less, powiemy couldn't care less, couldn't care less. Czyli tak naprawdę guzik mnie to obchodzi. I obchodzi mnie to jak zeszłoroczny śnieg. Wyraża taki całkowity brak zainteresowania jakimś tematem. I don't give a damn, I don't give a shit. W bardziej offensive language byśmy powiedzieli. Czyli na przykład pff, couldn't care less about sun protection. I love getting beautiful suntan. Czyli guzik mnie obchodzi ochrona przed słońcem, po prostu kocham mieć piękną opaleniznę. Albo na przykład możemy powiedzieć I have heard that my ex is going through another breakup, but I couldn't care less. Czyli słyszałem, że mój ex, albo słyszałem, że moja, że słyszałem, że moja ex przechodzi jakieś problemy w związku, ale guzik mnie to obchodzi. I zwrot numer dziesięć to jest no worries, no worries, czyli nie ma problemu, nie martw się. Zwrot ten pochodzi z Australii, ale został bardzo mocno zaadoptowany w Stanach i w Wielkiej Brytanii. Oznacza to samo, to samo co nie martw się, czyli takie that's alright, don't worry about it, no problem, albo forget about it, nie ma sprawy, nie ma tematu. Może również oznaczać sure thing, czyli takie z pewnością, albo you're welcome, czyli proszę bardzo. Na przykład I strongly advise to read the user manual. Bardzo mocno radzę, nie wiem, czy to tak po polsku można powiedzieć, I strongly advise to read the user manual. E, mocno rekomenduję przeczytanie instrukcji. No worries, I know perfectly well how it works. Nie martw się, wiem doskonale, w jaki sposób to działa. Sorry I didn't call you last night. <laughs> To na przykład powiedzmy mąż w delegacji, żona w, w domu, albo odwrotnie, żona w delegacji, mąż w domu, żeby nie było. Żona w delegacji, mąż w domu i, i mąż miał zadzwonić do żony, albo, ale był bardzo zajęty i na drugi dzień mówi sorry I didn't call you last night, a żona mówi no worries, I spoke to my ex instead. <laughs> Nie martw się, porozmawiałam sobie ze swoim ex zamiast tego.
What if we miss the ferry? Przyjeżdżamy do portu i pytamy się, albo jedziemy do portu, chcemy pojechać gdzieś na wycieczkę, ale obawiamy się, że się spóźnimy i pytamy się naszego partnera, e, ok, what if we miss the ferry? No worries, there is another one in one hour. Nie martw się, jest kolejny, będzie, będzie kolejny za godzinę. Thanks for giving me a ride home. Ko- kogoś podwozimy do domu z pracy i ktoś mówi thanks for giving me a ride home. I wtedy co możemy odpowiedzieć? Możemy powiedzieć no worries, I was going that way anyway. Nie ma problemu, proszę bardzo, nie ma za co. I tak jechałem w tamtym kierunku. Okej, no to słuchajcie, tak jak obiecałem, to by było na tyle, a tak jak obiecałem, łapcie kodzik. Kodzik to jest właśnie no worries, no worries. Wyślijcie S M S-a na numer pięć trzy jeden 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 zero zero jeden jeden. To nie jest żaden S M S premium, to jest zwykły S M S. Akurat udało nam się taki numer kiedyś zdobyć, co wygląda jak premium. Jeżeli wyślecie w tym momencie S M S-a, oglądając Kawę z Mikrutem na ten numer, to dostaniecie sześć procent zniżki na zapisy na kurs w Co Ludzie Powiedzą. I to będą kursy, które ruszają już w przyszłym tygodniu. Także jeżeli masz barierę przed mówieniem, masz problem z wysławianiem się, nie umiesz konstruować prawidłowo zdań, masz problem z zapamiętywaniem słów, chciałbyś, chciałabyś nauczyć się więcej słów, to teraz jest bardzo dobry moment na to, żeby do nas dołączyć. Wchodzisz na co ludzie powiedzą kropka co, wypełniasz test kwalifikacyjny, a my do Ciebie odzwaniamy i widzimy się już w przyszłym tygodniu. No to co? Have a lovely weekend. Thank you for today. Take care and see you next week. Bye bye.